Cześć, tu Natan i mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. To jest coś nowego, to był pewnego rodzaju eksperyment i mam nadzieję, że Wam się spodobał. Wiem, że praca jest jeszcze bardzo amatorska, ale dalej pracuję nad swoimi umiejętnościami i nad tym, żeby lepiej montować, żeby lepiej nagrywać, więc cały czas jest proces. To, co ten filmik miał na celu, to trochę kontynuację tego, co było w zeszłym tygodniu, żeby otworzyć się, żeby być bardziej szczerym, bardziej sobą, pokazać Wam trochę mojego świata. Długo mi zajęło, bo tak jak mówiłem, ostatnie miesiące były po to, żebym mógł na nowo poznać siebie, bo gdzieś zgubiłem się w tym wszystkim. I zeszły tydzień był dla mnie momentem kulminacyjnym, momentem przełomowym, kiedy myślę, że odnalazłem to, kim naprawdę jestem, gdzie jest ta esencja bycia Natanem. <laughs> Więc dlatego nagrałem dla Was ten filmik dzisiaj, żeby to kontynuować. Jest on trochę inspirowany lekcją, którą ostatnio odebrałem, której jeszcze się nie nauczyłem, lekcją, którą chcę zgłębić, którą chcę poznać. Bo przez ostatnie miesiące, kiedy poznawałem siebie na nowo, popełniłem kilka błędów. I teraz cieszę się, że będę mieć okazję je poprawić. Otóż cieszę się, że mimo że jestem na testosteronie, to ta wrażliwość, którą w sobie miałem, ona ze mną została, że mogę powiedzieć, że to dalej mi towarzyszy. Ale teraz chcę tą wrażliwość wykorzystać w lepszy sposób, bo miałem tendencję, żeby za bardzo się zamykać, za bardzo skupiać się na tym, co negatywne i nie zauważałem już tych pięknych chwil w ciągu dnia. Nie cieszyły mnie tak wyjścia z kumplami. Ciężko mi się było zmotywować, żeby wstać rano na uczelnię. Na uczelnię, na którą chodzę z przyjemnością, żeby uczyć się wiedzy, która po prostu mnie fascynuje. A teraz ta energia do mnie wróciła. To jest zasługa ludzi, których poznałem, którzy pojawili się w moim życiu w ostatnim czasie, którzy zainspirowali mnie do tego, żeby jednak starać się przemycić do życia więcej uśmiechu. Ja robię to jeszcze trochę na swój sposób, czyli przemycam ten uśmiech Ale dorzucam do tego jak najwięcej właśnie wrażliwości, żeby wykorzystać wrażliwość nie do skupiania się na tym, co jest negatywne, na tym, co było złe. Bo zazwyczaj mamy taką tendencję, żeby skupiać się na tym, co negatywne, że to jest bardziej intensywne w naszym odczuciu i poświęcamy temu więcej uwagi. Dlatego świadomie staram się zauważyć więcej tych rzeczy pozytywnych, wybrać te rzeczy, które cieszą i na nich się skupić. Wiadomo, to nie znaczy, że będę teraz zupełnie ignorować te rzeczy jakieś negatywne, które się dzieją. Ale chodzi o to, żeby nauczyć się akceptować te rzeczy, których zmienić się nie da. Żeby mieć odwagę zmieniać rzeczy, które da się zmienić. A do tego, żeby mieć mądrość, żeby rozróżnić jedno od drugiego. Zapomniałem o pierwszym punkcie. Zapomniałem o tym, żeby akceptować, ale mieć to tak z taką pogodą ducha, żeby utrzymywać to szczęście. Bo jeżeli nie mogę czegoś zmienić, mogę to zaakceptować i mogę mimo tego iść z podniesioną głową i uśmiechem na twarzy. I tak zamierzam teraz robić. Trzymam za Was kciuki, żeby Wam też się tak powodziło. Do zobaczenia. Cześć.